Wesołą nowinę, bracia, słuchajcie, niebieską dziecinę ze mną witajcie.
Z kolędą do mieszkańców Rataj przybyli artyści Teatru Muzycznego w Poznaniu, a wszystko za sprawą Rady Osiedla Rataje, która w Domach Kultury Spółdzielni Mieszkaniowej Osiedle Młodych zorganizowała kolędowe spotkania dla seniorów. Nasza kamera zajrzała na osiedle Piastowskie. W czwartek 19 grudnia muzycy koncertowali dla seniorów klubu Piastun.
Bo my nic nie pojmujemy, ledwie od strachu żyjemy. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Polskie, znane wszystkim kolendy śpiewali Agnieszka Wawrzyniak, Jarosław Patycki i Włodzimierz Kalemba. Akompaniował im Michał Łaszewicz, kierownik chóru Teatru Muzycznego w Poznaniu.
Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Z wielkiej radości.
Spotkanie było nie tylko okazją do śpiewania, ale także do wzajemnych życzeń. Seniorom z osiedla Piastowskiego składali je przedstawiciele Rady Osiedla Rataje oraz prezes Spółdzielni Mieszkaniowej Osiedle Młodych Tadeusz Stachowski. Artyści Poznańskiego Teatru Muzycznego w tygodniu poprzedzającym święta Bożego Narodzenia na zaproszenie Rady Osiedla wystąpili także w Jędrusiu na osiedlu Armii Krajowej oraz w Jagiellonce na osiedlu Jagiellońskim.
Nie zbudźcie go ze snu, śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu, kłaniajcie się, królowie, nie zbudźcie go ze snu.